Wszystko zaczęło się w dwa tysiące trzynastym roku, w Światowy Dzień Walki z Rakiem. Rak. To się leczy. To kampania społeczna, która przez lata dzięki pozytywnym przekazom przełamywała stereotypy na temat chorób nowotworowych oraz zachęcała Polaków do regularnych badań profilaktycznych. Poprzez wskazywanie prostych rozwiązań oraz metod wczesnej diagnostyki i leczenia obalała mity oraz przesądy związane z rakiem.
Nie dość, że palisz, to się jeszcze opalasz, a może się przebadasz?
Dzięki zaangażowaniu i wsparciu wielu osób, począwszy od klinicystów, organizacji pacjentów, przez osoby znane i lubiane, po grono licznych partnerów społecznych i instytucjonalnych, dawała świadectwo i pozytywne przykłady na to, że rak w porę wykryty jest wyleczalny. Rak. To się leczy. Zmieniło język, jakim się mówi o nowotworach. Jerzy Stuhr, Cezary Pazura, Jarosław Boberek i wielu innych polskich artystów zachęcało Polaków do badań, używając motywów znanych z kultowych polskich filmów i przebojów, mówiąc o sprawach trudnych w lżejszy sposób.
Uuu, killer, badaj się!
Liga nigdy was nie zdradzi. Liga na badania zaprowadzi.
Rak to się leczy.
To kilkadziesiąt spotów, programów telewizyjnych i radiowych, materiałów edukacyjnych wideo, akcji bezpłatnych badań w całym kraju. Cykl biegów Przegonić Raka oraz koncertów charytatywnych, w tym z udziałem światowej gwiazdy Katie Melua, flashmobi i spontaniczne akcje, mobilne miasteczka zdrowotne na polskich plażach oraz wiele innych działań, które przez kilka lat docierały do Polek i Polaków. Pandemii nikt się nie spodziewał, ani się do niej nie przygotowywał. Rok dwa tysiące dwudziesty był wyzwaniem dla nas wszystkich i miał ogromny wpływ na dostęp do diagnostyki i leczenia pacjentów oraz postrzeganie roli profilaktyki onkologicznej. Światowy Dzień Walki z Rakiem to impuls do działania. Pamiętaj, rak to się leczy. Tu i teraz.